Witajcie w kolejnym filmie na Gwiazdologii. Dziś film na temat Merkurego w znaku Byka. Chcę tu jeszcze zaznaczyć, jak ważne jest poznanie wszystkich ustawień w Waszym horoskopie urodzeniowym. Wszystkich tych planet wewnętrznych, ponieważ to, jaką macie Wenus, jakiego macie Marsa, jaki macie znak Słońca, Księżyc, Merkury również, ponieważ to się składa na Waszą osobę, tak? Wasz głos, Wasz styl wypowiedzi to jest bardzo dużą częścią tego, jaką osobą jesteście. I dopiero cały obraz tych planet, zależności pomiędzy nimi reprezentuje to, jaką osobą jesteście naprawdę w środku, ponieważ byk bykowi równy nie będzie. Będzie ta energia spokoju, ziemska, tak? Ale w działaniu możecie być zupełnie inni, w sposobie mówienia, pisania, komunikowania się z ludźmi możecie być zupełnie inni, w sposobie tego, jak podchodzicie do relacji, tak? Do miłości, tutaj wasza Wenus, też możecie się różnić, także te planety wewnętrzne poruszają się z szybszą prędkością, szybciej zmieniają to położenie, więc ten byk bykowi równy nie będzie, tak? Także zachęcam tutaj do zapoznania się ze wszystkimi swoimi ustawieniami. Jeśli ich nie znacie, zostawiam tutaj darmowe kalkulatory astrologiczne w opisie pod filmem. Tam wpisujecie sobie Wasze dane. Musicie znać dokładną godzinę Waszego urodzenia. Jeśli jej nie znacie, możecie te informacje uzyskać w Urzędzie Stanu Cywilnego. To jest chwila, moment. Jak traficie na kogoś pomocnego, te informacje są udzielane od ręki. Wpisujecie sobie te dane i macie rozkład wszystkich planet we wszystkich znakach zodiaku. Oczywiście na cały obraz Was będzie też wpływać to, jakie są aspekty pomiędzy tymi planetami. Czy te planety są ułożone w stosunku do siebie dobrze, czy się wzmacnia ich siła, czy na siebie dobrze działają, czy wręcz przeciwnie, czy się jakoś blokują, tak? Tutaj te zależności też są ważne. I jednak my się tu skupiamy tylko na tym położeniu na razie w znaku, tak? Żebyście zobaczyli ogólną energię tej osoby. Więc jeżeli coś tutaj Wam się nie będzie zgadzać, to może być tak, że ten Wasz Merkury w znaku Byka jest na przykład zablokowany. Są jakieś niekorzystne aspekty w stosunku do niego, jakieś niekorzystne położenie jego, jeśli coś tutaj będzie zachwiane, bądź po prostu jest zachwiany Waszą silną energią, na przykład Waszego znaku Słońca, tak? Bo Wasza energia, Wasza ekspresja wypowiedzi to też jest ta energia tutaj słoneczna. To też będzie wpływać na to, jak Was postrzegają ludzie, tak? Także i w tej wypowiedzi, i w tej komunikacji. Także tutaj zachęcam do takiego szerszego, bardziej całościowego spojrzenia na ten temat, na temat Waszej osoby. I tak pokrótce, planeta Merkury w Waszym kosmogramie pokazuje, w jaki sposób Wy mówicie. Jaki macie styl wypowiedzi, również Waszą gestykulację, tak? To, co teraz widzicie tu, co ja robię, to jest mój Merkury. To, jak do Was mówię, to jest mój Merkury, mój styl wypowiedzi. Również Wasz styl pisania, także tutaj mamy i tą werbalną, i to pisanie, tak, w formie pisania, jak wyrażacie Wasze myśli na papier, jak to przelewacie, czy jesteście bardziej właśnie tacy barwni w słowach, kwieciści, czy bardziej szybko na temat, czy potrzebujecie czasu, żeby coś napisać, ubrać w słowa.
Też sposób, w jaki wchodzicie w kontakty. Czy jesteście bardziej otwarci do ludzi, bardziej zagadujecie, czy potrzebujecie trochę czasu, żeby się otworzyć, czy bardziej wolicie słuchać, czy bardziej wolicie mówić. Tu pokazuje właśnie pozycja Merkurego w Waszym kosmogramie. Też w jaki sposób myślicie, podejmujecie decyzje, jak rozważacie na przykład za i przeciw, jak podejmujecie kroki, jak macie wybrać pomiędzy A i B, to co wtedy się w Waszej głowie dzieje, tutaj pokazuję Merkury. I też w jaki sposób się uczycie, w jaki sposób przyswajacie informacje, jak to Wam najlepiej wychodzi, czy bardziej na spokojnie, czy w ruchu, czy jesteście szybcy w tym przetwarzaniu informacji, czy potrzebujecie troszkę więcej takiego spokoju, stonowania, że musicie sobie siąść spokojnie i się nauczyć, przyswoić te informacje. I też jak przekazujecie tą wiedzę. To, co wiecie, jak to przekazujecie. Czy to ucząc innych, czy ucząc Wasze własne dzieci, czy w pracy na przykład. Jak Wy komunikujecie te informacje, które już wiecie. Planeta Merkury też pokazuje w Waszym kosmogramie, czy macie jakieś na przykład zaburzenia natury logopedycznej. Czy macie tendencję na przykład do dysleksji, problemów z wymową, jakichś zaburzeń wymowy, czy właśnie problemów w nauce, to będzie pokazywać Wasz kosmogram i ułożenie tego Merkurego. Też czy macie jakieś problemy tutaj z dualnością, ponieważ Merkury to jest patron bliźniaka i tu mamy tą fizyczną też sferę, którą będzie pokazywał Merkury, czyli na przykład Wasze płuca, Wasze problemy z systemem oddechowym, czy macie astmę, czy macie problemy z nerwowym oddychaniem, czy jak mówicie, to mówicie prędko i się zapowietrzacie, czy wręcz przeciwnie, spokojniej. Czy też macie problemy na przykład z koniczynami, tutaj ręce, głównie dłonie, tak, ramiona, czy macie jakieś tutaj właśnie problemy wrodzone z tym, też może pokazywać to pozycja Waszego Merkurego. I też jest bardzo ważne poznać pozycję Merkurego nie tylko Waszego, ale też Waszych bliskich, ponieważ znając na przykład styl wypowiedzi naszych dzieci, czy styl nauki naszych dzieci, w jaki sposób one najlepiej się uczą, my możemy im lepiej w tym pomóc, tak? Możemy im przy tym asystować. Jeśli wiemy na przykład, że nasze dziecko nie może się coś skupić, coś mu nie wychodzi, wierci się i kręci i tak jest zawsze, a na przykład nie ma stwierdzonych jakichś problemów w uczeniu się, tak? Czy jakiegoś takiego zespołu nadpobudliwości, ale coś jednak im sprawia ta nauka taka spokojna problem, to wtedy może być tak, że ten Merkury na przykład jest w znaku, w którym będzie uczył się lepiej poprzez ruch, poprzez aktywność lub poprzez kreatywność, poprzez na przykład zajęcia plastyczne, będzie przyswajał lepiej na przykład tą matematykę, tak? Że to nie będzie zawsze ten styl szkolnictwa, który jest jakby Od linijki dla wszystkich, tak? Tutaj znając tą pozycję Merkurego, możemy bardzo pomóc właśnie dziecku w nauce, jeśli macie dzieci. A jeśli nie macie, macie partnera na przykład, czy przyjaciela, pomoże Wam w tym, jak komunikować się z tą drugą osobą, jaki styl komunikacji ma ta druga osoba. Bo czasami jest tak, że właśnie partnerzy nie mogą się porozumieć. Wtedy jest tak, że na przykład jest problem z tą komunikacją w związku i wtedy możemy spojrzeć na pozycję tego Merkurego i zobaczyć, dlaczego ta osoba mówi w taki sposób, jak mówi, dlaczego na przykład nas rani słowami lub dlaczego jest taka w myśleniu, jaka jest, dlaczego myśli w taki sposób. I możemy zacząć z tym pracować, tak? Możemy zacząć patrzeć, ok, masz tak, ale na przykład mnie ranią Twoje słowa i wtedy popracujmy nad tym. I wtedy wiemy, z czego to wynika, że to nie zawsze wynika ze złej woli tych osób, tylko właśnie z tego, że na przykład szybciej przetwarzają te informacje, za szybko coś powiedzą, za gwałtownie. Także tutaj, znając pozycję Merkurego też Waszych bliskich, bardzo pomaga to w budowaniu, w poprawianiu tych relacji. I przechodzimy do dzisiejszego ustawienia, czyli Merkurego w znaku byka. I teraz musimy spojrzeć sobie tutaj przede wszystkim na znak tego byka. Byk, czyli najpowolniejszy znak zodiaku. I patronką jest Wenus. Także ta energia tutaj, i ta wenusowa, i właśnie ta energia powolnego, spokojnego byka będzie przekładać się tutaj na sposób myślenia tych osób, sposób przetwarzania informacji, sposób mówienia i sposób komunikowania się właśnie z ludźmi, tak? To wszystko będzie się przekładać na tą planetę Merkury. Więc teraz byk spokojny, cierpliwy, taki wyważony, stabilny. Osoba z takim ustawieniem Merkurego w byku będzie lubiła mieć czas. Mieć czas na zastanowienie się, na spokojne przemyślenie na przykład problemu czy jakiejś decyzji do podjęcia. Ona będzie lubiła się na spokojnie zastanowić, rozważyć wszystkie opcje i w swoim czasie, bez pośpiechu, podjąć najbardziej korzystną decyzję dla samych siebie. Osoby te są bardzo takie praktyczne w swoim myśleniu, w swoim sposobie rozumowania, podejściu do różnych kwestii, problemów. One lubią mieć czas, żeby tak spojrzeć sobie na szerszy obraz danej sytuacji, obmyśleć na spokojnie plan według siebie, przetworzyć to przez swój system wartości i na spokojnie, krok po kroku to realizować, ponieważ byk jest to znak stały. I jeśli on już podejmie jakieś decyzje, podejmie jakieś działania, one są zazwyczaj stabilne. One trzymają się tych decyzji i one doprowadzają te kroki zawsze do końca. One to ciągną, więc zanim się zdecydują na coś, muszą być pewne, że to jest to, co chcą zrobić, tak? Że to jest to, co będzie dla nich korzystne, że to jest to, co im będzie pasować, ponieważ byk, znak stały, robi według siebie, tak? On nie słucha innych, on robi według siebie, to, co dla niego jest korzystne.
Nie będzie za bardzo słuchał właśnie otoczenia, tylko będzie to wszystkie te decyzje, te podejście do różnych kwestii, do problemów będzie przetwarzał przez swój system wartości, przez swoje przekonania. Osoby z tym Merkurem w znaku byka, czyli tą planetą myślenia, mogą być bardzo uparte i bardzo takie konserwatywne w swoich poglądach, w swoich wierzeniach, w swoich ideach. Te osoby zazwyczaj jest bardzo ciężko przekonać do jakiegoś swojego sposobu myślenia. Ciężko im jest cokolwiek narzucić, tak? Bykowi nie narzucicie. Byk jest znak stały, on wie, czego chce, on się tego trzyma. I on nie lubi zmieniać. Jak byk już coś postanowi, on się tego trzyma. On nie jest za bardzo otwarty na zmiany. I są to osoby, które lubią wiedzieć, że jak podejmą jakieś decyzje, będą to dla nich korzystne decyzje, stabilne, ponieważ byk zawsze patrzy w przyszłość. Byk zawsze patrzy, żeby było komfortowo, żeby zyskać na czymś, tak? On lubi, pamiętajcie, byk jest związany z materią. Lubi wygodne życie, lubi piękne życie, lubi luksusowe życie, lubi komfort, komfort w życiu. Więc w sposobie myślenia będzie też wszystko przetwarzał przez to, czy jemu się coś opłaca, tak? I to nie jest takie zimne wyrachowanie czy wykalkulowanie. On po prostu wie, że żyje dla siebie, tak? I jemu w życiu ma być miło, ma być komfortowo. Więc on wszystko to będzie przetwarzał właśnie przez to myślenie na zasadzie, czy ta decyzja, którą podejmę teraz, jest korzystna na dłuższą metę. On nie będzie podejmować decyzji tylko tu i teraz, że jest ok, tak jak Merkury w Baranie, który ma tendencję do podejmowania decyzji na szybko, w tym punkcie, w tym momencie wydaje mi się, że to jest dobre i to robię. Nie, byk będzie całkowitym przeciwieństwem, on będzie patrzył na szerszą perspektywę, na to, czy w szerszej perspektywie ta decyzja będzie dla niego dobra, czy mu nie zaszkodzi. Ponieważ byk lubi stałość, byk lubi się asekurować w tym życiu, tak? On lubi się zabezpieczać. On nie lubi dyskomfortu, on nie lubi nieoczekiwanych sytuacji, nie lubi być zaskakiwany. On lubi mieć wszystko poukładane, mam swoje myślenie, mam swoje działanie, mam swoje życie i sobie powoli tu wszystko realizuję, ale zawsze się zabezpieczam, tak? Zawsze patrzę na to, żeby nie stracić. Jednak z tym ustawieniem Merkurego w znaku byka możecie być osobami dość takimi konserwatywnymi w swoim myśleniu, w swoich poglądach, w swoich wizjach, dość zamkniętymi na zdanie, poglądy innych, może tacy też mało tolerancyjni, ponieważ byk wie, co myśli i tego się trzyma. I tutaj możecie wyobrazić sobie tego byka tak jak na pastwisku i próbujecie go na siłę przepchnąć, tak? Weź ty się połóż gdzie indziej albo idź do zagrody. Próbujecie na siłę go przepchnąć. No nie przepchniecie. No byk siedzi I nie ruszy się, póki on sam nie będzie chciał, ponieważ byk zmieni, ale tylko wtedy, kiedy on będzie chciał. Więc jeżeli właśnie macie tą planetę myślenia, to jak Wy podchodzicie do różnych kwestii poprzez intelekt, tak będziecie działać. Z taką energią byka Wy będziecie działać, że Wy nie chcecie zmieniać. Także tutaj warto nad tym popracować, żeby znowu nie zamykać się za bardzo na świat, nie zamykać się za bardzo na innych, ponieważ czasami jest tak, że jak otworzymy te swoje horyzonty myśleniowe i otworzymy się troszeczkę na percepcję innych, możemy na tym skorzystać, więc tutaj byk patrzy na stabilizację, patrzy na korzyści, patrzy na stabilność w życiu i właśnie to, żeby były te decyzje dobre dla niego, więc tutaj taka perspektywa innych czasem może przysłużyć się do tego, że będzie Wam w tym życiu jeszcze lepiej, więc warto się czasami troszeczkę otworzyć i popracować tutaj nad tym. Byki lubią komfort w życiu, więc osoby z Merkurym w znaku byka będą lubiły też komfort rozmowy. One nie lubią niekomfortowych tematów, nie lubią tematów takich niepraktycznych, nie lubią obgadywania, nie lubią rozmawiania za bardzo o innych, wtrącania się w czyjeś życie, ponieważ to jest dyskomfortowe dla nich, to jest dyskomfort. One tego nie lubią, one w to nie będą wchodzić, one wolą się skupiać na takich praktycznych tematach. To, co mogę dotknąć, to, co mogę sprawdzić, możemy o tym porozmawiać. Także tutaj też rzeczy, które mogą pomóc im we własnym życiu, co może się im przysłużyć. One lubią na praktyczne tematy rozmawiać, nie na jakieś takie, wiecie, odbieganie filozoficzne od tematu, czy właśnie na tematy związane z innymi. Wolą tutaj stabilnie dbać o ten swój ogródek, tą swoją przestrzeń. Te osoby lubią komfort w rozmowie, lubią, żeby było na spokojnie, delikatnie, tak, żeby sobie spokojnie wszystko przemyśleć, podebatować, porozmawiać. One lubią mieć dużo cierpliwości dla siebie w rozmowie, lubią mieć ten czas, że nikt ich nie pospiesza, żeby się wypowiedzieć, ale też dają tą cierpliwość drugiej stronie. Są bardzo dobrymi słuchaczami. Byk będzie siedział i będzie spokojnie Was słuchał, Wy spokojnie będziecie mogli się wypowiedzieć. To jest taka oaza spokoju w rozmowie. Ten byk Was słucha, Wy rzeczywiście wiecie, że on dla Was ma czas, poświęca Wam tą uwagę i nie przerywa Wam, tak? Jest taką osobą bardzo właśnie stonowaną, fajny taki rozmówca. Są to zazwyczaj osoby o takim ciepłym, pięknym głosie, spokojnym. Tutaj ta planeta Wenus, patron byka, bardzo odzwierciedla się właśnie w tym sposobie, jak one artykułują te swoje myśli, jak one się wypowiadają, jak one dobierają słowa. Też w pisaniu będzie się to przejawiać, będą pięknie pisać, pięknie dobierać słowa. Na przykład to ustawienie Merkurego w byku ma Johnny Depp. Pomimo to, że on jest zodiakalnym bliźniakiem, czyli teoretycznie osoba prędka, szybka, gadatliwa, towarzyska, no to jak popatrzycie sobie na przykład na Johnny'ego Deppa, jeśli oglądaliście na przykład Jego sprawę sądową, to jak on był tam na tej ambonie, tak, jak on się wypowiadał, to każdy czekał na każde jego słowo. To jest taki spokój, to jest taki piękny głos, ciepły, taki wciągający w słuchacza. On metodycznie, spokojnie dobiera słowa. Te osoby bardzo też przywiązują wagę, jakich słów używają, żeby jak najlepiej oddały ich myśli. Więc zazwyczaj zajmuje im to dłuższy czas, żeby przetworzyć to, co chcą powiedzieć. Więc ten Johnny Depp, jak go obserwowaliście, jak się wypowiada, on mówi spokojnie, on mówi powoli, on dobiera dobrze słowa, ale też jest to bardzo interesująca wypowiedź, taka trzymająca w napięciu. Każdy jest zainteresowany tym kolejnym słowem. I tu właśnie bardzo fajnie jest widoczna ta Wenus, to ta planeta piękna w tej mowie, w tym głosie i w sposobie mówienia. Osoby te lubią komfort właśnie w mówieniu, w tym, że będą miały czas na podjęcie swoich decyzji, swoich działań, ale też w nauce. Jeśli uczycie się czegoś i macie Merkurego w byku, wy nie będziecie biegać, latać i na przykład przyswajać tej wiedzy poprzez jakieś robienie czegoś. Wy wolicie mieć komfortową sytuację, spokojny na przykład, czy to wykład, czy uczycie się w domu na spokojnie, tak, w swoich notatkach, macie czas, nikt Was nie pospiesza, wiecie, że macie na przykład przerobić coś i sobie spokojnie to robicie. Możecie siedzieć naprawdę parę godzin i sobie czytać wszystko dokładnie, przetwarzać te informacje, robić notatki. Też lubicie się otaczać pewnie jakimiś ładnymi rzeczami, typu jakieś ładne notesy, karteczki, długopisiki, bo tutaj ta planeta piękna, tak? My lubimy się otaczać tym pięknem. Jako osoby, jeśli macie dużo energii byka w ogóle w sobie, lubicie otaczać się tym pięknem. Także również ta nauka będzie taka okraszana tym pięknem i tym, żeby Wam było komfortowo, żeby to wszystko była taka Wasza przestrzeń i Wy wtedy spokojnie sobie uczycie się, spokojnie sobie planujecie tą naukę. Nie lubicie stania nad Wami, czy jakichś właśnie takich kryzysowych sytuacji w stylu mam się to nauczyć już na teraz, no to Was stresuje, Wy nie czujecie się z tym komfortowo. Byk musi robić wszystko w swoim czasie i według siebie i tak samo jest właśnie z tą nauką. Także jeśli macie to ustawienie w znaku byka lub Wasze dzieci, no to będziecie wiedzieć, że na przykład takie dziecko będzie potrzebowało troszeczkę takiego komfortu najpierw, żeby przejść do tej nauki. Nie od razu z biegu, tylko będzie musiało mieć taki komfort, swoje miejsce, tak, swoje spokojne biureczko czy fotelik i on spokojnie będzie sobie mógł czytać, będzie wiedzieć, że może się rozsiąść, tak, i spokojnie tą nauką zająć. Także tutaj potrzebny jest taki komfort i spokój w tym podejściu do dzieci, jeśli mają to ustawienie Merkurego w znaku byka. I tu jeszcze taka mała wskazówka. Jeśli nie macie tego ustawienia, a ma na przykład wasz partner, partnerka lub ktoś bliski i chcecie na przykład taką osobę do czegoś przekonać, no to jest to bardzo ciężkie, tak? Bo tak jak już mówiłam, jak ten byk na pastwisku, na siłę nie przepchniecie i im bardziej będziecie próbować siłą, Tym bardziej ten byk będzie obstawać przy swoim, będzie jeszcze bardziej taki uparty i zamknięty na to, co Wy mówicie, ale jeśli naprawdę coś jest dla Was ważne i chcecie coś przepchnąć, to będziecie musieli nad tym pracować parę tygodni, nawet parę miesięcy i będziecie musieli to robić w taki sposób kropla po kropli, tak rzeźbić w tej skale i zasiewać tą myśl w tej osobie, z tym Merkurym w znaku byka, że dlaczego ta decyzja, którą Wy chcecie podjąć, albo jakiś pomysł, do którego chcecie je nakłonić, będzie dla nich korzystny. Musicie to podeprzeć jakimiś takimi praktycznymi argumentami, że im się to opłaca i im to przyniesie korzyść do ich życia. Także taka mała wskazówka <laughs> tutaj, jeżeli właśnie macie na przykład współmałżonka, współmałżonkę i ciężko jest przekonać taką osobę do jakichś swoich pomysłów, czy jakichś takich wymysłów, czy to w domu, czy jakieś wyjazdy, coś w tym stylu. Taka osoba potrzebuje czasu i potrzebuje poczuć, że ten pomysł jest dla nich dobry. One muszą poczuć się komfortowo z jakąś decyzją. Także tutaj będzie potrzebna cierpliwość i czas. Także to już wszystko na temat ustawienia Merkurego w znaku byka. Dajcie znać, czy macie to ustawienie. Ja Wam powiem, że pomimo to, że mam ustawienie Merkurego w znaku Koziorożca, to widzę dużo cech w sobie tych byczych, ponieważ mam księżyc w byku. Także dla mnie do poczucia bezpieczeństwa potrzebny jest też ten komfort. Także ja Was bardzo dobrze rozumiem z tą energią właśnie komfortową, na spokojnie, w swoim czasie, według siebie, tak? No tutaj widzicie, musicie spojrzeć na te wszystkie planety bardzo tak holistycznie i odnieść je do siebie, sprawdzić wszystkie swoje pozycje tych planet personalnych i tak naprawdę wtedy stworzy Wam to całość Waszej osoby. Nie tylko właśnie, że wszystkie cechy muszę mieć z tego Merkurego, czy wszystkie cechy muszę mieć z tego znaku Słońca. One będą się tutaj meszować, będą się tutaj tak merdżować razem, tak? Zespalać, przenikać. Że myślę, że to jest bardzo ciekawe w tej astrologii, że właśnie nie jesteśmy wszyscy tacy jednojedynkowi, wszyscy tacy masowi, tylko każdy z nas jest takim indywiduum, jak linie papilarne, tak? Te kosmogramy nasze są inne, różnią się. Będzie mi bardzo miło czytać Wasze komentarze. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, za wszystkie łapki w górę, za poświęcony czas. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!